Co ma wspólnego kariera Natalii Janoszek, która jest teraz słynną celebrytką w całej Polsce, i Roberta Kiyosakiego, który jest bardzo słynnym pisarzem, inwestorem i edukatorem, a także jaki to ma w szczególności wpływ na nas, przedsiębiorców, na co w związku z tym powinniśmy uważać, kim właściwie jest jedna i druga osoba, jakie są wnioski i takie praktyczne doświadczenia płynące z obu tych karier. O tym dzisiaj porozmawiamy znowu w samochodzie, bo ten koncept dużo lepiej się sprawdza, dużo bardziej widziałem się podoba, także jedźmy i chwilę o tym pogadamy. Cześć, witaj na kanale Przedsiębiorca na Prostej. To miejsce, gdzie z jednej strony zapraszam przedsiębiorców do rozmów, z drugiej strony ja jako osoba, która przez ponad 17 lat prowadzi swoje firmy, no na tym właśnie kanale dzielę się razem z innymi praktykami właśnie doświadczeniem, wiedzą i takimi elementami, które mogą być ciekawe, mogą być inspirujące, a w szczególności są po prostu praktyczne i są na bazie realnych doświadczeń i takich, które po prostu się wydarzyły. A właśnie w związku z tym, że tak to podkreślam, to dzisiaj taki materiał całkowicie niestandardowy, bo z jednej strony Natalia Janoszek i z drugiej strony Robert Kiyosaki. Po pierwsze, co oni mają wspólnego? Za chwilę Wam o tym powiem, ale po drugie, jest to coś, co można by właśnie na takiej kanwie samospełniającej się przepowiedni, czy o tym, jak zarobić miliony, opowiadając o milionach, to właśnie te dwa zdania myślę, że szczególnie łączą te dwie osoby. Ale tak w ramach pewnego wprowadzenia. Natalia Janoszek ostatnio mocno elektryzujący temat. Ja też tak powiem Wam tylko na marginesie, że koncepcja właśnie tutaj naszych odcinków i kanału będzie sprowadzała się do tego, że gdzieś kręcimy się w samochodzie, będzie to pewnie ewoluowało i będzie jeszcze szersze. Dla mnie to daje dużo większy fan i dużo większą kreatywność, kiedy jednak się przemieszczamy i pomimo tego, co mówią niektórzy, że wtedy jest rozkojarzenie, to ja jestem właśnie podwójnie skoncentrowany i tak dla nas wychodzi po prostu efektywniej. O, zamknę tutaj jeszcze okno, żeby było trochę ciszej. I wracając do głównego wątku, czyli Natalia Janoszek została dość mocno wypunktowana przez Krzysztofa Stanowskiego w jego programie i nie tylko. Zasadnie, ponieważ no, nie będę tutaj powielał tego, bo podejrzewam, że większość z Was już te informacje słyszała. Ja nie jestem tutaj dziennikarzem śledczym, który ma takie rzeczy eksponować, ale bardziej jaki to ma wpływ na biznes. A za chwilę jeszcze dojdę do Roberta Kiyosakiego, ponieważ widzę, że na rynku to jest wręcz dzisiaj tendencja i to jest taka Sytuacja, w której rzeczywiście osoby, a nawet całe firmy rosną na takiej niekończącej się ściemie. Co to oznacza? Czyli to oznacza, że najpierw mówię, że coś robię, a później jakimś cudem to się dzieje. No i ja mam wrażenie, że tak było właśnie z Natalią Janoszek, czyli ona mówiąc o tym, że jest gwiazdą Hollywood, Bollywood i wszystkiego innego, no to wiele osób to łyknęło, dzięki czemu została zaproszona do wielu programów telewizyjnych, w konsekwencji dostając nawet jakieś role. Dotychczas no, niewiele znaczące, aczkolwiek no, to jest takie coś, że być może kiedy by ktoś się za to nie wziął, jak właśnie Stanowski w tej sytuacji, to taki proceder mógłby trwać. I czy on jest szkodliwy, czy nie? No moim zdaniem tak, no bo to właśnie pokazuje, jak teoretycy, osoby, które nie mają się czym totalnie pochwalić, opowiadają właśnie bajki i są takimi mitomanami. I nie inaczej, bo mi jest bliżej mimo wszystko niż do Natalii Janoszek, którą tak nie ukrywam trochę wplotłem tutaj, bo jest dzisiaj na czasie i wszyscy o tym mówią, ale ona mi się łączy paradoksalnie, mi się tak kropki połączyły z Robertem Kiyosaki. I tutaj ogrom osób, które ma i działa, rozwija się, jakby funkcjonuje, szkoli, uczestniczy w tak zwanym rynku rozwoju osobistego. Na pewno o Robercie Kiyosakim słyszeliście, bądź też znacie, bądź też czytaliście książki, no bo to jest osoba, która najbardziej jest znana z książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. I teraz dlaczego ja się tutaj czepiam i skąd on pojawia się jakby w zestawieniu dość kontrowersyjnym, czyli z Natalią Janoszek? No z jednego prostego względu, bo wiąże ich jedna ta sama kwestia, mianowicie Robert zrobił podobny myk, mianowicie również najpierw opowiadał o tym, że coś robił, a później dopiero zaczął to robić. Skąd wiem? Zweryfikowałem i jakby przeanalizowałem to w miarę wnikliwie, bo nie powiem, że tak wnikliwie jak Stanowski, który leciał do Indii, ja tam do Stanów ani a do innych krajów za Kiyosakim nie latałem, ale z ogólnodostępnych informacji, gdzie jeśli pośledzicie głębiej, to się okazuje po pierwsze, że kiedy Kiyosaki pisał książkę o inwestowaniu, to samo inwestowaniu miał niewielkie pojęcie, bo z żadnych danych nie da się jakby zweryfikować, że inwestował w jakieś nieruchomości. A tak de facto to w dużej mierze na tym zbudował komunikację wizerunkową. Z drugiej strony okazuje się, że to dzięki czemu jego książki zaczęły się sprzedawać, to dzięki temu, że zaczął działać w branży marketingu sieciowego i tam w strukturach po prostu te książki dobrze chwytały. Nie? No bo tam dochód pasywny, zarabianie Takie bym powiedział, za już raz zainwestowane pieniądze to się jakby dobrze sprawdza. Ja jakby co do zasady i co do konceptu nie mam jakby najmniejszego zastrzeżenia, aczkolwiek mam jakby duże zastrzeżenia co do tego, jeśli ktoś mówi o czymś, czego sam jakby nie doświadczył, czego sam nie zrobił, a nawet jakby bankructwo Roberta Kiyosakiego, o którym pisał, też wiele osób starało się to zweryfikować, nikomu się nie udało. A no tutaj ja jestem po całkiem drugiej stronie barykady, bo jeśli ja mówię o bankructwie, które przechodziłem, bo ja miałem taką historię za sobą, aczkolwiek no to też jakby od razu sprostuję, bo część osób słysząc, że miałem długi i z nich wyszedłem, to myśli, że wyszedłem z nich poprzez upadłość albo jakieś inne rozwiązania prawne, a ja właśnie wyszedłem z nich w zupełnie inny sposób i w naturalny takiej konsekwencji wszystkie moje zobowiązania spłaciłem. Dlatego ja uważam, że mam mandat i możliwość właśnie wypowiadania się na takie tematy, bo gdybym wcześniej tego nie przeszedł i jakby gdybym nie miał sytuacji takich, że właśnie przez takich samozwańczych guru, osoby, które niewiele w życiu zrobiły, a uczą innych, jak to robić, bo sam na takich wiele razy trafiłem i wydałem, no można powiedzieć, że setki tysięcy złotych w różnego rodzaju szkolenia i część była wartościowa, a część można by wrzucić do kosza. Także reasumując, no, kariera jak Natalia Janoszek i kariera jak Robert Kiyosaki to nie jest coś, co ja nazywam przedsiębiorcą na prostej, to nie jest coś, co może być spójne i zazwyczaj po takich karierach, nawet jeśli komuś się poszczęści i jakoś zbudują te swoje majątki, bo później, jeśli nikt tego nie odkrywa, no to Robert Kiyosaki zbudował, a wydaje się, całkiem dobrze funkcjonujący biznes na samym końcu, pomimo tego, że się pokłócił ze wspólniczką, miał tam różnego rodzaju tarapaty po drodze, którymi się za bardzo nie chwali, ale znowu do których da się dojść i zweryfikować, no to zbudował całkiem funkcjonujący biznes. Ale jaka jest druga strona barykady, bo też to nie jest tak, że o ile myślę, że w kontekście Natalii Janoszek, do której już nie będę tutaj dzisiaj wracał, bo to jakby rola innych dziennikarzy, to tam raczej nie widzę czegoś, co mogło się wydarzyć pozytywnego dla innych osób.
Fotoradar 500 metrów. Ograniczenie 50 km na godzinę.
Tak. Jadę 50 na godzinę, Janosik podpowiada, że trzeba tyle jechać, także tak też jedziemy. I wracając do właśnie Roberta, to paradoksalnie on zrobił dużo dobrego na tej swojej, no, ściemie bądź co bądź, bo jeśli posłuchacie wiele osób, w szczególności z rynku nieruchomości polskiego, to większość osób, które dzisiaj inwestują, większość osób, które dzisiaj właśnie na tym rynku szkolą, to oni zaczynali od Roberta Kiyosakiego.
Co więcej, ja się przyznam, że sam również Robert Kiyosaki był jedną z pierwszych książek, jedną z pierwszych osób właśnie z takiego, bym powiedział, elementu rozwoju osobistego, którą ja się inspirowałem. Aczkolwiek w pewnym momencie no, doszedłem do wniosku do tego, że to była w dużej mierze ściema, co nie oznacza, że wiedza tam zawarta jest guzik warta, bo jest tam sporo wiedzy, nie wiem czy mniejsza część, czy większa część, bo na pewno nie 100%, która rzeczywiście jest wartościowa, która rzeczywiście jest otwierająca umysł, która rzeczywiście, a pomimo tego, że on nie zastosował wielu rad, które sam daje innym, no to są rzeczy, na bazie których powstało ogromna ilość, śmiem twierdzić, polskich inwestorów w nieruchomości. Bo oni nie wiedzieli, że to tak nie działa, nie wiedzieli, że się nie da. Założyli, że skoro jakby osoba znana i autorytet w branży tak robił, to tak można. No i a później metodą prób i błędów też na pewno większość zrozumiała, że niektóre rzeczy, oprócz tego, że nie są jeden do jednego do przełożenia z zagranicznych rynków na rynek polski, w szczególności z amerykańskiego na polski, to jeszcze, że to, co mówił Kiyosaki w wielu elementach się wyklucza, aczkolwiek sama koncepcja, sam element kwadrantu przepływu pieniędzy chociażby, to jest moim zdaniem nawet swego rodzaju taki game changer branży rozwoju osobistego, tak? Więc też nie chciałbym tego generalizować w taki sposób, że wszystko, co ta osoba zrobiła, jest zła, bo nawet na mnie miała swego rodzaju pozytywny wpływ. I mówię o tym dlatego, bo mamy taką tendencję do zero-jedynkowego traktowania pewnych kwestii, tak? Czyli jeśli Robert Kiyosaki coś ściemnił, no to jest w ogóle zły i oszust, i jest oszustem i tak dalej. Może i tak, a i często idziemy dalej, w ogóle rozwój osobisty i wszystko, co się dzieje, jeśli chodzi o takie rzeczy, jest złe i negatywne, a może i nieruchomości są nieetyczne. No nie, wręcz przeciwnie, a właśnie każda branża, każdy biznes ma to do siebie, że są na nim osoby działające z doświadczeniem, efektywne, etyczne i są tam różnego rodzaju domorośli, coachowie, nieetyczni, trenerzy i przedsiębiorcy, którzy mówią, że są przedsiębiorcami, a tak naprawdę to nigdy nie mieli własnej firmy albo chwilę jednoosobową działalność gospodarczą pracując dla kogoś. Tak? I tutaj bardziej przed tym przestrzegam i moja sugestia główna jest taka,
Fotoradar 500 metrów. Ograniczenie 50 km na godzinę.
tak, fotoradar, a my jedziemy grzecznie, więc dzisiaj Janosik nam nie jest potrzebny, więc taka puenta z tego dzisiejszego nagrania jest jedna, ponieważ z kimkolwiek współpracujesz, jakąkolwiek większą transakcję nie zawierasz, jakąkolwiek większą współpracę nie zawierasz, dojdź do źródła. Nie musisz tego robić aż tak dobrze, aż tak wnikliwie, bo jakby ogromny szacun właśnie dla Stanowskiego Co do tego, co zrobił, jeśli chodzi o szczegółową analizę, i uważam, że wielu jakby dziennikarzy, a w szczególności nas przedsiębiorców, powinno robić trochę, bym powiedział, podobne rzeczy, przynajmniej jakby w 5% tego, co on zrobił, czyli pokusić się o to, że zamiast narzekać, że właśnie ktoś okazał się oszustem, ktoś nie zapłacił nam faktury, ktoś w ogóle nie dowiózł nam efektów, to najpierw jakby zweryfikujmy, czy realnie dowoził je komukolwiek wcześniej, a nie tylko, że mówił, że to robi. To jest dla mnie fundament w ogóle przedsiębiorcy i przedsiębiorczości. Ja dlatego bardzo długo zwlekałem z właśnie kanałem na YouTubie, z tym, żeby z jednej strony oddłużać ludzi, restrukturyzować, bo najpierw przeszedłem to na sobie, później na setkach, tysiącach klientów, którym to zrobiliśmy i dopiero zaczęliśmy o tym szerzej komunikować. To samo robimy, jeśli chodzi o skalowanie firm, między innymi w modelu franczyzowym. A również konsultowałem wiele firm, zbudowałem własną sieć franczyzową. Kiedyś też brałem udział w rozwoju sieci, która nie wyszła, więc jakby te doświadczenia są z różnych stron, więc jeśli czymś się dzielę i tak chcę tworzyć ten kanał, to musi to być sprawdzone, skuteczne i poparte realnym doświadczeniem. Jeśli jakby tego typu tematyka sobą współgra, to jestem tutaj otwarty na i pozytywne, i negatywne komentarze, jakieś łapki w górę i subskrypcje. Takich materiałów będzie więcej, a jeśli chciałabyś, aby ten dzisiejszy temat być może trochę bardziej w szczegółach podrążyć, dajcie znać, bo ten profil, ten kanał tworzę nie tylko dla siebie, żeby coś po mnie zostało, ale w szczególności dla odbiorców, którzy i w komentarzach, i najczęściej na priv piszą do mnie z różnego rodzaju pytaniami czy feedbackiem, a za co jestem wdzięczny. Także a też kolejny materiał, który będziemy nagrywali, będzie dokładnie właśnie o tym, jakie zapotrzebowanie zgłosiliście. Także do kolejnego odcinka Przedsiębiorcy na Prostej. Cześć!